Witam Was w przedszkolnym laboratorium. Dzisiaj towarzyszy mi Franek i Iga. Zobaczcie, co macie na talerzykach.
Lód.
A jest zimny czy ciepły?
Zimny.
Wiecie, co to jest?
Nitka.
Nitka. Słuchajcie, zrobimy takie doświadczenie. Spróbujemy poruszyć kostkę lodu przy pomocy tej niteczki. Zobaczymy, czy nam się uda. Proszę, nitka. Spróbujcie. Udało się?
Nie.
Dobrze. To spróbujemy zrobić taką sztuczkę. Układamy niteczkę. Ja Wam pomogę. Musisz tutaj przytrzymać mi paluszkiem. Bardzo dobrze. Franek, świetnie.
Zimny.
Zimny. Paluszek do góry. Jeszcze raz zakręcimy. Bardzo dobrze. A teraz słuchajcie, chciałabym... Czekaj, Iga, położymy tutaj jednak. Chciałabym, żebyście posolili swoją kostkę lodu. Bardzo dobrze, wystarczy. Powiedzcie mi teraz, kiedy jest więcej lodu? Latem czy zimą?
Zimą. Zimą.
Zimą. A co zimą zamarza?
Rzeka.
Co zamarza?
Rzeka.
Rzeka? Rzeka, super. A jezioro? A takie morze zamarza? Trochę zamarza. Są morza, które są całkiem zamarznięte. Słuchajcie, teraz musimy chwileczkę poczekać, ponieważ sól tutaj musi z tym lodem coś nam zrobić ciekawego. Minęła chwilka i teraz chciałabym, żebyście spróbowali znowu poruszyć kostkę lodu. Super, Franek, do góry! Zastanówmy się, co się stało. Nitka przykleiła się do kostki lodu, ponieważ do niej przymarzła. Kiedy posypujemy lód solą, lód zaczyna się rozpuszczać, a woda natychmiast zamarza. Zimą, kiedy zamarzają ulice, posypujemy je piaskiem z solą, żeby samochody się nie ślizgały. Wtedy nie musimy czekać do wiosny, aż lód stopnieje.